Ja jestem Krzysiek, a to jest program z serii Stany. Stan Minnesota powstał 11 maja 1858 roku i jest 32. stanem USA. Graniczy z Kanadą od północy, Dakotą Południową i Północną od zachodu, Iową od południa, Wisconsin od wschodu. Zamieszkuje go ponad 5 milionów obywateli. Powierzchnia stanu wynosi 225 tysięcy km2. Określany jest nazwą Ziemi 10 tysięcy jezior, stanem Północnej Gwiazdy, stanem Gofra. Mottem jest fraza L'Étoile du Nord, tłumaczona z francuskiego na Gwiazdę Północy. Hymnem jest pieśń Hail Minnesota. Nazwa stanu pochodzi od rzeki Minnesoty. Teren stanu początkowo zamieszkiwany był przez indiańskie ludy, takie jak Ojibwejowie i Dakotowie. Jako pierwsi na te tereny dotarli Francuzi. Należał on później do Hiszpan jako część hiszpańskiej Luizjany. Część terytorium stanu na wschód od rzeki Mississippi została przyłączona do USA po wojnie o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Pozostałe części zostały przyłączone do 1818 roku do Stanów Zjednoczonych. Terytorium Minnesota powstało 3 marca 1849 roku, a 11 maja 1858 roku Minnesota przekształciła się w 32. stan USA. Minnesota składa się z 87 hrabstw. Stolicą jest St. Paul. Gubernatorem jest 58-letni Tim Walz z Partii Demokratyczno-Farmersko-Robotniczej Minnesoty, czyli w porównaniu do tych stanów, które wcześniej omawialiśmy, to jest to partia lokalna, a nie taka federalna typu republikanie czy demokraci, z którymi wcześniej mieliśmy do czynienia. Do pięciu największych miast należą Minneapolis, w którym policjant udusił George'a Floyda, który był jednak przestępcą. Dalej mamy St. Paul, czyli stolicę. Mamy też trzy takie miasta, o których mało kto słyszał, czyli Rochester, Bloomington i Duluth.
Tak jak we wcześniejszych omawianych stanach dominują biali nielatynosi, a pod względem wyznania protestanci to się nie zmieniło. Teraz coś o uczelniach. Do uczelni stanowych należą m.in. Alexandria Technical and Community College, Lake Superior College, Minnesota State University, Mankato i Ridgewater College. Gospodarka stanowa opiera się na wielu gałęziach. Jedną z nich jest rolnictwo i uprawa buraków cukrowych, kukurydzy, soi i grochu. Kolejną jest hodowla indyków. Stan słynie również z przemysłu drzewnego, wydobywczego, obejmującego rudę i takonit, przetwórczego, czyli żywność, i oraz wytwórczego, czyli takiego związanego z produkcją, między innymi z rzeczy związanych z technologią, ale też z biomedycyną, ale też nie można zapominać, opowiadając o tym stanie, o przemyśle ciężkim. Też na koniec taka ciekawostka, w Minnesocie znajduje się największa regionalna spółka radiowa Minnesota Public Radio, która ma 46 oddziałów. Chciałbym Wam serdecznie podziękować za uwagę i spotkamy się jutro na urodzinowych audycjach PAPM. Jak zauważyliście, social media prywatnego audiowizualnego projektu medialnego zmieniły na razie zdjęcia profilowe z okazji właśnie nadchodzącego jutro roczku naszego pięknego projektu i z tej okazji też pojawi się program na PAPM Channel, który zastąpi ciężarówki, które miały się pokazać. I też oczywiście w luźnym monologu co nieco o tym powiem, ale i też wiem, że w zeszłym tygodniu miał się pokazać luźny monolog, ale no niestety się nie udało, zresztą też pomysłów zbytnio nie miałem, więc jakoś teraz coś, więc uznałem, że jednak lepiej będzie poczekać, aż będzie kolejny tydzień i między innymi opowiem o roku projektu, ale to nie będzie taki główny program, tylko nagram taki specjalny, poświęcony projektowi program, taka audycja specjalna, taka audycja urodzinowa, która trafi nie tylko na PAPM Channel, ale też na PAPM Podcast. Tylko wydaje mi się, że to będzie jedna audycja I ten sam plik dźwiękowy będzie zarówno na filmie na kanale, jak i na podcaście. I jakoś wydaje mi się, że może nie będzie żadnej muzyki, ale może będzie, tego akurat nie wiem. Nie będę wam już zabierać czasu, wiem, że musicie się wyspać, jeśli oczywiście wcześniej chodzicie spać, albo ten. Więc nie chcę wam zabierać czasu. Serdecznie dziękuję wam za uwagę i spotkamy się jutro na świętowaniu właśnie roczku naszego kochanego, słodkiego projektu. Na razie.